Czy wiedziałeś, że jeden człowiek zakończył tysiąc lat rzymskiego panowania jedną polityczną decyzją? W roku czterysta siedemdziesiątym szóstym naszej ery dziesięcioletni Romulus Augustulus zasiadał na tronie jako marionetka kontrolowana przez ojca. Ale germańscy najemnicy nie otrzymywali żołdu od miesięcy. Ich wódz Odoaker zdał sobie sprawę z czegoś rewolucyjnego. Zamiast służyć Rzymowi, mógł po prostu przejąć władzę. Poprowadził swoich wojowników na Rawennę, stolicę cesarstwa. Gdy stanął przed chłopcem cesarzem, oszczędził mu życie, ale odebrał wszelką władzę. Następnie Odoaker podjął decyzję, która zmieniła historię świata. Wysłał cesarskie regalia do Konstantynopola z prostym przesłaniem. Zachodnie cesarstwo nie potrzebuje już cesarza. W tym momencie zakończyła się tysiącletnia era rzymskich podbojów. Rozpoczęły się średniowiecze i nowa Europa. Jedna polityczna kalkulacja germańskiego wodza na zawsze zmieniła bieg dziejów.